Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy o temacie, który w ostatnich tygodniach wywołał naprawdę spore poruszenie w świecie polskiego MMA. W kwietniu przyszłego roku Federacja Oktagon MMA zadebiutuje w Polsce, a konkretnie w szczecińskiej Netto Arenie. Wygląda na to, że to nie będzie zwykła gala, tylko prawdziwa inwazja z przytupem na nowy rynek przez czeską federację. To będzie symboliczny moment, który może na dobre zmienić układ sił na naszym rynku i wiele osób uważa, że to czas na nowe rozdanie. Co na to KSW? Jakie są długoterminowe plany Oktagonu na galę w Polsce? Mamy tak wiele pytań, a mało odpowiedzi. W dzisiejszym materiale pogadamy o tym, co oznacza wejście Oktagonu do Polski, jak wpływa to na KSW i całe środowisko MMA w naszym kraju. Zanim jednak przejdziemy do tematu odcinka, pamiętajcie o zostawieniu suba na kanale i łapki w górę pod filmem dla YouTube'owego algorytmu. Bez przedłużania lecimy z tematem. Zacznijmy od tego, że jeszcze kilka lat temu KSW miało wokół siebie całkowicie inną aurę niż teraz. Każda gala to było wydarzenie, o którym mówił dosłownie każdy i miesiącami czekało się na sobotni wieczór z galą KSW, która zaczynała się o godzinie 19. Polsat, tysiące ludzi przed telewizorami oraz Mamed, Pudzian, Materla, Gamrot czy Borys Mańkowski. To były czasy, kiedy KSW miało nie tylko wysoki status sportowy, ale także kulturowy. Według mnie Federacja KSW prawdziwy prime swojej działalności miała w okolicach gali KSW 39, czyli pierwszej gali na Stadionie Narodowym. To był naprawdę magiczny czas, który sprawiał, że zawodnicy Federacji KSW byli kimś więcej niż tylko sportowcami wychodzącymi do klatki. Dzisiaj jednak ten blask trochę przygasł. Federacja cały czas stoi na wysokim poziomie, należy do czołówki w Europie, produkcyjnie robi rzeczy światowej klasy, ale coś się zmieniło w emocjach kibiców. Wiele osób mówi wprost: nie czekamy już na galę KSW tak jak kiedyś. Brakuje tego efektu wow, tego klimatu, kiedy cała Polska żyła jednym wydarzeniem. Przyczyn jest kilka. Po pierwsze, brak nowych postaci, które potrafiłyby przyciągnąć tłumy. Stare legendy powoli kończą kariery, a nowa generacja, pomimo tego, że sportowo bardzo mocna, nie budzi aż takich emocji jak przysłowiowe dinozaury tego sportu. Po drugie, zmienił się sposób, w jaki ludzie konsumują treści. Kiedyś gala w telewizji była jedyną okazją, żeby zobaczyć MMA, a dzisiaj wszystko jest w internecie. Highlighty, konferencje, wywiady. Być może KSW przeszło do Canal Plus, co było dobrym ruchem, ale i tak oglądalność spadła względem liczby wykręcanych w Polsacie. Wielu kibiców po prostu przestało śledzić wszystko na bieżąco, tym bardziej, że gale odbywają się co miesiąc.
KSW trochę ugrzęzło w swoim stylu. Jest perfekcyjne, ale przewidywalne, bo każda gala w pewnym sensie jest robiona na jedno kopyto. Kiedyś mieliśmy dedykowane trailery, tematyczne gale jak KSW 44 The Game i bardziej budowano napięcie przed danym wydarzeniem. Mam wrażenie, że teraz to gdzieś uciekło. Do tego wszystkiego pojawiła się medialna wojenka Pudziana z KSW, akcja z Kuberskim, Materla pożegnał się z federacją na rzecz Fame MMA, co też nie wpływa dobrze na postrzeganie polskiej organizacji. W tym momencie na polskim rynku pojawia się Oktagon MMA. Organizacja, która od kilku dobrych lat robi ogromny szum w Europie. Gale w Czechach, Niemczech, na Słowacji, pełne hale, świetna oprawa, emocje, storytelling i budowanie bohaterów. Oktagon zbudował wokół siebie oddaną społeczność, a kibice czują, że to coś ich, coś autentycznego. Ich gale to zdecydowanie inny produkt niż KSW, ale mają w sobie to coś, co sprawia, że Oktagon z łatwością zawojował chociażby Niemcy. Federacja Pawła Nerudy i Andrzeja Nowotnego wchodzi teraz do Polski z jasnym celem – stać się realną alternatywą dla KSW. Gala w Szczecinie to nie jest przypadkowe miejsce, to miasto Michała Materli, czyli jednej z największych legend KSW, która już oficjalnie dołączyła do oktagonu. Angaż Materli to swego rodzaju symbol, bo Michał przez lata był jednym z filarów KSW. Teraz zadebiutuje w konkurencyjnej federacji i to właśnie w swoim mieście. Pojawia się tutaj podstawowe pytanie. Czy Oktagon wraz z Materlą będzie w stanie zawojować Polskę galą w Szczecinie? Jestem przekonany, że sama obecność Michała to nie będzie wystarczający impuls, żeby fani tłumnie poszli na halę i wykupili pay-per-view. Z pełnym szacunkiem Materla jest legendą tego sportu, ale już mocno po swoim prime i dodatkowo nie może walczyć w MMA. Nie zostało to oficjalnie ogłoszone, ale wszystko wskazuje na to, że Michał w Szczecinie zawalczy w boksie, a jego prawdopodobnym rywalem będzie Hector Lombard. To nie jest walka, która przebije starcia, które ostatnio KSW proponowało nam jako main eventy swoich wydarzeń. Pytanie, co dalej, jeżeli chodzi o kartę walk. Oktagon ma sporo Polaków na kontraktach, a z tego grona najbardziej wybija się Piotr Wawrzyniak, Mateusz Legierski czy Krzysztof Jotko, ale oni nie są medialnymi potworami. Brakuje mocnego akcentu, którym zdecydowanie mógłby być Tomasz Narkun, na którego powrót czeka spora rzesza fanów. Szczecin więc miasto się zgadza i wydaje się, że sama federacja działa w tym kierunku, aby zakontraktować żyrafę na swoją galę w Polsce. Jeśli Oktagon faktycznie dopnie temat Tomasza Narkuna, to wtedy mówimy o zupełnie innym kalibrze wydarzenia. W mediach na temat tej gali wypowiadał się także Pudzian, ale osobiście nie wydaje mi się, że dogada się z czeską organizacją. Ciekawe, czy będą jakieś próby podkupienia zawodników z KSW, ale jedno jest pewne, Oktagon potrzebuje mocnych dział na galę w Szczecinie. Z perspektywy kibica to wszystko wygląda jak początek bardzo ciekawej rywalizacji. KSW, które przez lata było niekwestionowanym numerem 1 w Polsce, nagle ma konkurencję, która nie tylko potrafi organizować świetne gale, ale też ma świeżość, której w KSW momentami brakuje.
To może być dla całego środowiska impuls do zmian, a dla fanów to oznacza lepsze gale z lepszymi pojedynkami. KSW przez lata było absolutnym hegemonem. To oni stworzyli rynek, to oni budowali medialną potęgę tego sportu w Polsce, ale to też oni paradoksalnie trochę uśpili ten rynek. Kiedy nie ma konkurencji, to łatwo wpaść w rutynę. Łatwo uznać, że fani i tak przyjdą, że brand KSW sam się obroni, ale dzisiaj fani MMA są dużo bardziej świadomi i wybredni. Trzeba jednak jasno powiedzieć, że KSW to wciąż potężna marka. Federacja Martina Lewandowskiego i Macieja Kawulskiego ma ogromne doświadczenie, kontakty, budżet i lojalną bazę kibiców. Nie zniknie z rynku, ale będzie musiała się zmotywować, żeby nie przegrać bezpośredniej konfrontacji ze swoim rywalem zza południowej granicy. Być może właśnie konkurencja z Oktagonem sprawi, że znów poczujemy ten ogień, który był kiedyś. Prawda jest taka, że od kilku lat KSW jedzie trochę na autopilocie, robi dobre gale, ale nie ma tego dreszczu emocji, jaki był za czasów Mameda czy Pudziana. Teraz, kiedy na horyzoncie pojawia się mocny rywal, presja na pewno wzrośnie i to może być bardzo zdrowe dla całego polskiego MMA. Z kolei dla Oktagonu wejście do Polski to ogromna szansa. Jeśli gala w Szczecinie okaże się sukcesem, to federacja z pewnością zorganizuje kolejne wydarzenie w naszym kraju. Może Gdańsk, może Wrocław, bo blisko Czech, a może jeszcze inne miasto. Rynek jest duży, kibiców MMA nie brakuje, tylko wielu z nich potrzebuje nowego bodźca. Oktagon może im go dać. Podsumowując, wejście Oktagonu do Polski to coś więcej niż tylko kolejna gala w naszym kraju. To zapowiedź nowego etapu w historii polskiego MMA. Etapu, w którym zawodnicy zaczną mieć wybór, a kibice dostaną nowe emocje. KSW będzie musiało pokazać, że wciąż potrafi być liderem, a Oktagon ma szansę na rozwój swojego brandu na kolejny europejski kraj. Jedno jest pewne, nadchodzące miesiące będą bardzo ciekawe, bo ta rywalizacja może rozgrzać polskie MMA na nowo. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o wejściu Oktagonu do Polski i jak to wpłynie na MMA w naszym kraju. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia, prowadzący kanał World of MMA.